Dzień dobry Państwu, Jan Fijor. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o początku końca popisu i tego systemu, który do tej pory nas dręczył. O tym, co widać i czego nie widać. Zapraszam, Jan Fijor. Tak się jakoś składało przez całe moje życie, że ci, którzy nie, lub, nie, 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 nie angażowałem się w politykę w sensie, w sensie i aktywności, i relacji z polityki. Nie lubię mówić o polityce, ponieważ polityka się kieruje przemocą, siłą, a ja wolę porozumienie i wolność, wolność wyboru. Tak się, takim się już urodziłem. Myślę, że większość z Państwa też, dlatego tak się tutaj jeszcze trzymacie tego kanału. Proszę Państwa, chcę powiedzieć o wyborach, ale nie chcę, ale nie chcę mówić tych sloganów, idiotyzmów, które czytamy w prasie, nawet, nawet na, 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 na internecie. Telewizji nie oglądam, więc nie wiem, ale spodziewam się, że też tutaj nic się nie dzieje innego. Proszę Państwa, w Polsce dzieją się rzeczy ważne. Może, można powiedzieć, może zdarzyła się jedna z najważniejszych rzeczy. Jeszcze o tym dobrze nie wiemy. Ale zawsze bunty, zawsze, zwłaszcza w demoludach, kiedy było powodów do buntu, w całych demoludach były, ale zawsze zaczynało się od buntu w Polsce. Najpierw wybuchały w Polsce. Teraz też. Obecna atmosfera przypomina mi początek lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, kiedy wszyscy byli już zmęczeni, zdegustowani, może nawet i, i, i potracili nadzieję, ale gdzieś tam coś zaczynało się, tam jakieś bunty, jakieś wolne związki zawodowe, jakieś, jakieś małe organizacje, latający uniwersytet, podziemne wykłady. To, to wszystko już, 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 już powolutku zaczynało dojrzewać, już nawet się ludzie nie bali o tym mówić, bo jakiś czas był, było trochę strachu. Ja Państwu mówiłem od, od początku, od kiedy, od kiedy Konfederacja weszła na, że tak powiem, do polityki, już do, do aktywnej polityki, że to jest przyszłość, że to jest ruch, który jest, bazuje właśnie na szkole austriackiej, na wolnej, na wolnej przedsiębiorczości, na, na wolnej konkurencji, na rozsądku, nie na, na, nie na idiotyzm, nie na idiotyzmach, nie na sile, nie na przemocy. I, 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 i tak to się wszystko konstruowało. Państwo żeście mi tutaj wiele osób odchodziło od, od, od naszego kanału, że, że, że nie mam racji, że to, że to łobuzy, że to farbowane lisy i tak dalej. Macie Państwo najlepszy przykład. Teraz, bo naród wreszcie przejrzał na oczy, jeszcze nie na wszystkie oczy, może na pół oka, na jedno, ale powoli do tego zmierza. To jest ostatnia zwycięska walka tego sojuszu popisu. To jest ostatnia zwycięska walka państwa dekretowego, faszystowskiego tworu, w którym państwo zachowuje się jeszcze gorzej niż za komuny, bo za komuny to państwo przynajmniej wyrównało pole wszystkim, zabrali wszystkim. A tutaj, a tutaj e, nie zabrali, dali, zostawili pozory, że, że mamy coś, że się dorabiamy, że pracujemy dla siebie i zabierają nam prawie połowę tego, albo jak nie więcej, niszcząc z tej drugiej połowy też połowę różnymi idiotycznymi zakazami, nakazami, e, frustracjami i tak dalej. Proszę Państwa, e, Konfederacja to nie była ślepa uliczka. Konfederacja to jest droga, która nas wiedzie właśnie do tego, do tego rozwiązania, o którym marzą wszyscy. Czytam e, nieliczne artykuły z Zachodu, z Wielkiej Brytanii zwłaszcza, gdzie, gdzie e, analizują, do czego doszło w kraju, który był kiedyś ojczyzną wolności. Z Francji, ja nie chcę mówić, Niemcy się walą, proszę Państwa, to wszystko jest, wszystko się wali, cały ten system się wali. Już, już trochę Trump ujawnił pewnych mankame-, pewne mankamenty, publicznie ujawnił, mówi o tym w Stanach Zjednoczonych. Cały, cały Zachód upada. Myśmy się kiedyś do tego Zachodu modlili, chcieliśmy, ta Solidarność, która wybuchła w sierpniu osiemdziesiątego roku, była takim jakby naszym marzeniem jeszcze wtedy, może nie Solidarność, przepraszam, tylko, tylko program Solidarności był oparty na marzeniu, jakim było przyłączenie się do Zachodu, żebyśmy mogli żyć godziwie tak jak oni. Nie wiedzieliśmy, że tam już zarzewie tego, tego, tego co się w tej chwili dzieje, tego um, niedemokratycznego, niesprawiedliwego, niekapitalistycznego, wcale nie wolno, wolnorynkowego systemu już tkwiło i to się pięknie w tej chwili buzuje, zaczyna buzować. Bruksela, niewybrani ludzie decydują o tym, co my mamy, co my mamy jeść, co my, gdzie my mamy żyć, kogo, może, kogo mamy przyjmować tutaj, czy nie. To są, proszę, i, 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 jak, i jak prowadzić gospodarkę, ten cały Zielony Ład, to wszystko, to są chore, chore idee wygłaszane i wa-, przewalczane przez, przez, przez Zachód dzisiaj. Musimy z tym walczyć. Dzisiaj musimy walczyć z Zachodem. Przedtem walczyliśmy z Moskwą, teraz będziemy walczyć z Brukselą, może nawet i z Waszyngtonem też, bo tam też nie najlepiej jest. Proszę Państwa, El País to jest taki dla mnie symbol debilnego, kompletnie debilnego czasopisma, którym, którym wszystko, co nie jest socjalistyczne, co nie jest kolektywne, jest złe.
Tak napisał w poniedziałek, czyli wczoraj, na temat tego, co się wydarzyło, na temat tego, co się wydarzyło w niedzielę, nazywając tę niedzielę super niedziela, super wyborcza niedziela z wyborami w Portugalii, w Rumunii i w Polsce. Oto co napisali. Konserwatyści Luisa Montenegro, to jest Portugalia, wygrali w Portugalii z ponad trzydziestoma pięcioma procentami głosów. Konserwatyści. Silny wzrost głosów skrajnie prawicowych, to tak skrajnie prawicowych jak Konfederacja. Jest takiego ugrupowanie w Portugalii Chega, czyli dość. Wystarczy, nawet dość, no mocne, mocne, mocno to jest powiedziane, Chega. Na drugim miejscu i, i El País pisze, wyprzedzając nawet partię socjalistyczną. To partia socjalistyczna nie powinna w ogóle istnieć, ale bo, bo nie ma takiej potrzeby. Ja nie mówię, żeby ją likwidować, ale nie ma takiej potrzeby, proszę Państwa. Wyniki te położyły kres systemu dwupartyjnemu, kres systemowi dwupartyjnemu i systemowi politycznemu, który wyłonił się z rewolucji goździków. Montenegro nie ma jednak bezwzględnej większości i tu mają nadzieję, że będzie szukał sojuszy. Oczywiście z socjalistami. Bardzo w to wątpię. W Rumunii, proszę Państwa, no Rumunia jest zadowoleniem El País, ponieważ proeuropejski kandydat w końcu wygrał. No szkoda, że, szkoda, że drugi raz się nie, się, Simion nie, nie, nie stanął na wysokości zadania takiego, jak, jakie zbudował Georgescu. No w każdym razie przegrał. Simion przegrał, tylko taki, czyli taki kandydat, kandydat wolnościowy, nazwijmy go. W drugiej turze wyborów z pięćdziesięciu czterema pokonał ultranacjonalistę. W drugiej turze, bo to była druga tura, tura wyborów. Proeuropejski kandydat zdołał odwrócić wynik wyborów. No co tam, co tam się działo na pewno, proszę Państwa, wyborów naznaczonych rosyjską ingerencją, która doprowadziła do tego, że Trybunał Konstytucyjny nakazał powtórzenie. Kłamią, łżą. Cenzura, kłamstwo, to jest, to jest właśnie charakterystyka tego systemu dzisiejszego. I, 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 z tym, i z tym właśnie walczymy. I z tym Polska, i tu Polska się przeciwstawiła. Co, zaraz Państwu przeczytam, co, co El País napisał o Polsce. Krótkie e, kilka ogłoszeń. Proszę Państwa, Mennica Mazowia e, nam przypomina ciągle, żebyśmy zostali swoimi własnymi bankami centralnymi, żebyśmy mieli prawdziwą walutę. Co kupują banki centralne? Kupują złoto. Dlaczego? Bo same nie wierzą w ten papier, który, który tworzą, który tworzą na potrzeby państwa dekretowego, tego właśnie faszystowskiego tworu, który chce nas tym, tymi papierami przekupywać, a de facto zabiera nam na, naszą ciężko, owoce naszej ciężkiej pracy. Właściwie można powiedzieć, zabiera nam życie, bo, bo, to, bo czas, który przeznaczamy na pracę, to jest nasze życie, prawda? I te, niech będzie jedna trzecia tego życia nam zabierają, ale pieniędzy, owoców połowę w tej chwili.
Więc dlatego, jeżeli jest w tej chwili jest osiem procent poniżej, e, chyba nawet niecałe osiem procent poniżej tego szczytu, e, trzy tysiące pięćset dolarów za, za uncję. Proszę Państwa, opowiem o tym za, za kilka dni, nagram, nagram taki krótki film o złocie, żebyście Państwo się nie bali, że nic się nie dzieje. Odpowiem na pytanie jednej pani, która powiedziała, która, która mnie zapytała, czy jeżeli już nie będzie wojny na Ukrainie, to złoto stanieje. Proszę Państwa, zobaczycie, jak to będzie. Proszę Państwa, przypominam też, że my czytamy, oni nie czytają. I my, my musimy być mądrzejsi od nich. Oni udają, że są mądrzy. Oni nic nie wiedzą. Słyszeliście, co mówił, co mówił pan Trzaskowski. Pan Trzaskowski się tylko denerwował, jak mu ktoś zadał pytanie, na które trzeba było odpowiedzieć. On nie potrafił. Pan Nawrocki to samo. To nie są, to nie są ludzie, którzy powinni takim krajem, takimi ludźmi jak my e, e, kierować. W ogóle zresztą my sobie pokierujemy sami. Jak żeśmy mieli te kilka lat swobody po osiemdziesiątym dziewiątym roku, to żeśmy dosz-, wyszli taki, z takiej strasznie czar-, czarnej dziury, bez żadnej pomocy. Wyszliśmy, czy prawie że bez żadnej pomocy, wyszliśmy zwycięsko. Potem oni już tylko zaczęli kontrolować nas i zabierać nam to, co myśmy, co myśmy stworzyli. Gorszy system niż za komuny. Za komuny wszyscy byli biedni. Nie można było komuś zabrać majątku, bo nie miał nikt majątku. A teraz mają ludzie, dorobili się, pozwolono im i teraz im zabierają to. Konfiskują, holdingi, tu nacjonalizują i tak dalej. Chore, chore. To jest to, tego systemu Polacy już nie wytrzymują i pokazali e, obecnie. Proszę Państwa, ten wynik, no nie będę to powtarzał, dwadzieścia jeden tam z hakiem, prawie, prawie ponad, częściej niż co piąty Polak się opowiedział potem po właściwej stronie. Gdyby ta strona, gdyby nie psychologia, gdyby nie telewizja, to byśmy, to by, to by był wynik jeszcze lepszy. To by jedna trzecia Polaków, trzydzieści pięć procent by zagłosowało na Konfederację, bo na kogo innego nie było. A może tam, nie wiem, pan, pan Jakubiak, e, e, załóżmy, no. Więc, więc, e, ale jedna trzecia ludzi by się o, tu opowiedziało przeciwko, więcej niż jedna trzecia, przeciwko temu duopolowi popisu. No, jeszcze to nie, nie nastąpiło. Były pewne błędy też. Była, była niepotrzebna, niepotrzebna e, konkurencja, znaczy może konkurencja akurat potrzebna. Okazało się, że, że to podzielenie kon, Konfederacji na dwa obozy sprawiło, że, że, że nabrali, że, że ten obóz sprzeciwu, obóz wolności nabrał siły, jeszcze więcej siły. Gdybyśmy, gdyby, gdybyśmy więcej wierzyli w to, że to jest możliwe, gdybyśmy nie dali się pod podejść telewizji, która i, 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 i mediom tego ścieku głównego, które ciągle mówi, żeby nie marnować głosu i tylko głosować właściwie wiadomo na kogo, to by, to by tak nie, to by, to byśmy, to by jeszcze lepiej było. Proszę Państwa, to nie jest A jeszcze, jeszcze do tych ogłoszeń. Nie zadłużajcie się, pamiętajcie, złotówka nie jest złą walutą. Przez to, że mamy ponad pięćset ton złota, to, to ten pieniądz jest mocny. Myślcie o własnych firmach, myślcie o własnej przedsiębiorczości. I chodźcie na, na kursy prepersów, chodźcie na kursy survivalu, jak, jak przeżyć, bo będzie kryzys, będzie kryzys na pewno, bo do tej walki się przyłączą jeszcze inne kraje. Korzystajcie z doświadczeń firmy Bizin, bizin kropka p l. Bizin, czyli tak jak biznes, bizn, bizin, jedno słowo, bizin kropka p l. Tam są rozwiązania dla przedsiębiorców. Korzystajcie z tej firmy. I też chciałem przypomnieć, żeby dbać o siebie, dbać o zdrowie, dbać o życie, innymi słowy, a nie o, o, o leczenie. Nie leczmy się, tylko starajmy się nie być chorymi. Konferencja Braci Rodzeń, dwunastego trzynastego września we Wrocławiu, pomoże wam w tym. A jeżeli nawet nie będziecie mogli być na konferencji, to uczestniczcie przy przygotowaniach albo przynajmniej oglądajcie filmy Braci Rodzeń. Oni dużo mówią mądrego na temat naszego, naszego wyżywienia. Link do, te, do, tej, do strony tej konferencji znajdziecie Państwo na mojej, na stronie opisującej film, na, na opisie filmu pod, pod filmem. Proszę Państwa, a teraz co napisał El, El País. Zaskoczenie, w Polsce zaskoczenie. Liberałowie i ultrakonserwatyści będą walczyć o prezydenturę w drugiej turze wyborów z proeuropejskim Rafałem Trzaskowskim. Tak jakby proeuropejskość była obca tym nam. To my jesteśmy proeuropejscy. Bruksela jest proazjatycka, proszę Państwa. Rafał Trzaskowski nieznacznie wyprzedzający według sondaży. No tam przeciwnika oczywiście, bo, bo, bo Nawrocki jest skrajna prawica. To jest też, też kolejne nieporozumienie, kolejna kłam, kolejne kłamstwo. Wyniki będą znane dziś lub jutro. No to już wszystkim są znane. To już piąte wybory w Polsce w ciągu nieco półtora roku. Sondaże się myliły. Sondaże się myliły. Proszę Państwa, to, że nam teraz taki pan Witwicki z tym fiołkiem mówią, że, że, że Polacy zagłosowali za, za, że są antysemitami, że jesteśmy, że jesteśmy antyeuropejscy, że, że, że jesteśmy proputinowscy i takie bzdury. Proszę Państwa, ant, że, jest, że antysemitami jesteśmy. To jest wszystko kłamstwo, proszę Państwa. My nie jesteśmy ani antyukraińscy, ani nasi, ani Konfederacja nie jest, ani Konfederacja Brauna, ani Konfederacja Mentzena. Wierzę, że dojdzie do jakiegoś do, do, do porozumienia i się, i się te siły zjednoczą, a nawet jakby się nie zjednoczyły, niechby były dalej te dwie, te dwie konkurujące ze sobą siły, bo każda z nich ma swój, ma swój, swoich wyborców. Wyśmie, ośmiewa się, ośmiesza się Brauna za to, że, że, że wygrał głosami Małopolski i, i, i Podkarpacia, że, że to jest, że to jest że, że tam są chłopi, ale chłopi to są, proszę Państwa, baby też są, baby też są. Chłopi to są, proszę Państwa, i baby właśnie nasze, to są przedsiębiorcze, to są, to jest grupa, która zawsze musiała być przedsiębiorcza, bo jakby nie, to by umarła i oni żywili, i oni żywili resztę narodu. I tak, tak się dzieje dzisiaj. Rolnictwo i przedsiębiorczość to te, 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 te sfery się ze sobą przenikają. Aha, zapomniałem powiedzieć. Czytajcie książki, jak powiedziałem, bo oni nie czytają. I sklep kropka menger kropka p l to są, to są książki, to jest lektura dla każdego z Państwa. Nie, nie możecie czytać więcej oczywiście, ale to jest minimum. Oczywiście Dzień Dziecka, przypominam, i tam są książki dla dzieci też, żeby dzieci już nie miały takich dylematów, jak my mamy. Proszę Państwa, Braun nie jest antysemitą. Braun się wkurzył i ja się też bym wkurzył, tylko nie wiedziałem, że, że się e, szopki e, Wielka, e, Bożonarodzeniowej w Sejmie nie ma. Krzyże się zdejmuje, ale, ale, ale te, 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 te mm, świeczniki, e, świeczniki e, hanukowe, nie wiem, dlaczego się akurat zaczęło czcić. Wkurzył się, miał, pra- miał do tego prawo. Nie jest antyukraiński. My nie jesteśmy przeciwko Ukraińcom. My jesteśmy przeciwko mafii, która próbuje z Ukrainy zrobić siłę przetargową, albo może nawet taran, który ma zniszczyć Rosję, dlatego, żeby, żeby Ameryka nie miała konkurencji, żeby Zachód nie miał konkurencji, żeby był globalistyczny rząd. Davos tym ma kierować. To jest, proszę Państwa, to jest, to się w antyukraińskości przejawia. Jesteśmy przeciwko Europie, dlatego, że Europa serwuje nam idiotyczne rozwiązania. Już mówiłem, Zielony Ład, te wszystkie oszukańcze, oszukańcze obligacje, oszukańcze kupony, które, którymi handlują, oni sobie sami wydrukowali pieniądze i tymi pieniędzmi, i te pieniądze nam sprzedają pod, pod, pod przymusem. Proszę Państwa, to jest nie do pomyślenia. To nie jest żadna Unia Europejska. To jest, to jest grupa, um, która chce przejąć władzę nad światem, jakaś rzekomo awangarda, a, to, a, a są tak do tyłu i są tak głupi i tak o głupocie ich świadczy to, że nie, nie doceniają nawet, nawet nas, nawet, nawet zwykłych jakichś tam Polaczków, którzy gdzieś na skraju Europy, ale to tak się zawsze zaczyna. Zobaczcie się, Portugalia z jednej strony Europy, z drugiej strony Polska, a reszta, a środkiem Wisła płynie, proszę Państwa. Będzie koniec, to jest koniec Polski kolesiów, którzy grabią Polskę i to dwoma grabiami, P O i PiS, robią, tworzą firmy tylko po to, żeby mieć zatrudnienie dla swoich ludzi.
Podatki pięćdziesiąt procent. Co dwa tygodnie nowa regulacja. J P K to jest, to jest antyludzkie, to jest antyludzka ustawa. Proszę Państwa, kontrole skarbowe, inspekcje pracy, to wszystko jest weterynaryjne, to wszystko jest po to, żeby nam dokuczyć. Żyjemy coraz gorzej, żywność jest coraz gorsza, koszty są coraz wyższe, inflacja pieniądza, mimo tego zakupu złota, inflacja, bo przecież te, te, te masy tych, tych urzędników, to one głosowały na tych, na tych Trzaskowskich i Nawrockich. To oni, ci zdyscyplinowani urzędnicy i ich rodziny, funkcjonariusze i ta cała, ta cała grupa, ja powiedział, darmozjadów, którzy chcą żyć na korzyść, na, na koszt społeczeństwa pracującego, ciężko pracującego, budują sobie elektrownię i zburzą ją. Poszło się bujać dwa miliardy czy ileś tam e, złotych. Budują przekop, e, przekop e, tam w Elblągu i to samo, do niczego się nie nadaje. Zamykają. Budują tunel, budują autostradę, zamykają za chwilę. To jest, żadnej konsekwencji nie ponoszą. Wydają ile chcą i wydają tak, że pieniądz osłabiają. Tego nie może być. Proszę Państwa, Braun to zauważył i Braun użył siły, użył siły argumentacji, no tak, żebyście Państwo widzieli. Antykomunizm nie, nie ulega wątpliwości. Antyeuropejskość, antykomuna, eurokomuna też nie ulega wątpliwości. A Żydokomuna, Żydokomuna to jest, proszę Państwa, twór, z którego Żydzi nawet, który nawet Żydzi wyszydzali. Oczywiście nie wszyscy, ale było bardzo dużo, wtedy dużo bardzo biednych ludzi, bardzo biednych Żydów. I ta biedota była właśnie, opowiadała się za Żydokomuną, a to były cwaniaki, takie marksiści, prawda, i leniniści, którzy żyli, tylko przygotowywali sobie grunt do tego, żeby żyć za darmo od kogoś. Piętnastominutowe miasta, następna, następny pomysł, debilny, prawda. Zakaz budowy, zakaz budowy domu, dlatego że, że szkoły nie ma w promieniu tysiąca pięciuset metrów. Szkół nie ma, proszę Państwa, dlatego, że nie ma młodzieży, nie ma demografii, a nie ma demografii dlatego, że ludzie zdesperowani inflacją, zakłamaniem, tą debilną telewizją i mediami tracą, tra, tracą chęć do, do, do posiadania, posiadania dzieci. Edukacja, jak wygląda edukacja w Polsce? Jest zdominowana przez niedouków, jest zdominowana też przez ideologię, skorumpowana, przepraszam, z, z, niszczona przez, przez, no to jest skorumpowana właściwie też, przez, przez związki zawodowe, przez kartę nauczyciela. Nauczyciele są właściwie bezkarni w tej chwili, nie ma żadnej konkurencji. Utrudnia się prywatyzację szkół, utrudnia się homeschooling coraz bardziej. Więc to wszystko, proszę Państwa, wielki brat zaczyna, tak, tak nam dokuczył, że będziemy, zaczęliśmy go niszczyć. Możemy być europejskim rajem. Polska może być europejskim rajem. Zbudujemy sobie tutaj kraj, który wolnorynkowy kraj. Będzie, niech, niech to będzie tak. Nie bójcie się Państwo prywatyzacji. Prywatyzacja jest tylko niebezpieczna wtedy, kiedy mamy takie sojusze publiczno-prywatne, P P P, prawda? Jakiś tam, e, więc pakt państwa z, z, z prywatnym. To jest, to jest najgorsze. Deweloperzy, prawda, którzy mogą całą dzielnicę zniszczyć tylko dlatego, żeby zamknąć dzielnicę. Jakieś plany robią specjalne, studia, żeby tylko deweloperzy mieli dostęp, albo tylko żeby oni mieli tylko dostęp do, do tej ziemi, do, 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 do wolności wyboru, gdzie się mieszka. Sondażownie, telewizja, to wszystko, proszę Państwa, to trzeba, trzeba z tym kupić. Trzeba z tym skończyć i kupić sobie złoto, bo potaniało, zostać prepersem, nauczyć się, jak przeżyć w trudnej sytuacji, grupować się, nie bać się jeden drugiego, zbliżać się do siebie. RODO nie zakazuje mówienia do pana Jana Kowalskiego, pani Janku Kowalski, albo pani Janku, albo Janku, albo Kowalski nawet. Tego nie zakazuje. Nie bójcie się tego. Biometryczne dokumenty, te wszystkie cyber, cyber zagrożenia, to wszystko jest do, dla ludzi. Tylko trzeba, żeby to było w rękach narodu albo tych, od których, którzy w to włożyli własny wysiłek i będą kontrolować, dlatego żeby, żeby nie spotkać się z, ze sprzeciwem ze stron, czy, czy, czy bojkotem ze strony konsumentów. Proszę Państwa, pamiętajmy, że to jest początek końca i tak się, i tego się trzymajmy. Za dwa lata Konfederacja będzie miała czterdzieści albo może, może czterdzieści procent, niech będzie, nie chcę przesadzić, trzydzieści pięć czterdzieści będzie miała. Jak nie będzie sprawowała władzy, to na pewno będzie miała wpływ na władzę. Pamiętajcie Państwo, tu jest Polska. Tu jest Polska. Nie gdzie indziej. A poza tym, jeżeli tu jest Polska, to Polską mają rządzić ludzie, którzy dbają o Polaków, a nie o innych, tak jak w tej chwili się dzieje. To tyle. Nie, nie chciałem przemówienia, chciałem tylko powiedzieć, że dobrze się stało, żebyście byli dobrej, dobrej myśli, uczyli się, starali, znaleźć, starali się znaleźć dobry zawód, może nawet budować własne przedsiębiorstwa, sprzeciwiać się instytucjom, które opresyjnym instytucjom podatkowym, protestować, chodzić do swoich posłów. Na razie, póki tak jest, jak jest, a potem to się zmieni to wszystko. Dziękuję bardzo. Do widzenia.